Dzień dobry. Kolejny odcinek w tej części właśnie o inwestowaniu w siebie. Myślę, że każda część, każdy odcinek jest istotny i ważny i pozwala nam lepiej coś zbudować w swoim życiu, w swojej codzienności, ale warto wciąż właśnie posługiwać się tymi odkryciami do poznawania siebie, poznawania tego, co jest w nas. Co pojawia się w twojej myśli, kiedy myślisz o inwestowaniu? Pierwsze myśli, które pojawiały się w mojej głowie, to jest, co ja mogę zainwestować, a więc jakie elementy zewnętrzne typu czas, pieniądze, pomoc innych osób, sytuacje odpowiednie, a więc co mogę zaangażować w to, żeby właśnie zainwestować w jakąś konkretną sprawę. Tak naprawdę myśląc o właśnie o inwestowaniu, bardzo często myślimy o elementach zewnętrznych, a więc o czymś, co, co posiadamy, co jest nasze, ale jednak jest jakby poza nami. Natomiast chciałbym zwrócić Waszą uwagę w tych odcinkach właśnie o inwestowaniu, żebyśmy sięgnęli w głąb siebie i zobaczyli, że jest w nas jakiś potencjał, który warto zaangażować, inwestując go właśnie w rozwój swojej codzienności, swojego życia. Zatem trzeba uwierzyć jakby w siebie, uwierzyć w to, co jest we mnie i zgodzić się na to, żeby rzeczywiście rozpocząć odpowiednie inwestowanie w swoje życie, swoją codzienność. Wspomniany w zeszłym tygodniu cytat „Twoje życie staje się lepsze tylko kiedy ty stajesz się lepszy” uświadamia nam, że właśnie warto najpierw zadbać o to, kim jestem, jaką jestem osobą, rozwinąć bardziej to swoje człowieczeństwo i uświadomić sobie, że sami mamy w sobie już jakiś potencjał, który może nam pomóc właśnie w tym inwestowaniu. Zatem co powinniśmy, co możemy zainwestować właśnie w swoją codzienność, swoje życie? Co warto w sobie odkryć i to właśnie zaangażować w, jako inwestycję? Dziś właśnie o tym, troszkę o pierwszej rzeczy, którą możemy zainwestować, którą każdy z nas ma. Zapraszam zatem do obejrzenia tego odcinka. Skoro już w coś inwestuję, to znaczy, że przedstawia to dla mnie jakąś wartość. Czy jest to rzecz duchowa, czy fizyczna, zawsze, kiedy inwestujemy w coś, to nadajemy temu jakąś specyficzną wartość. Czy znowu też fizyczną, czy duchową. A więc musi mieć coś dla nas znaczenie, dlatego jesteśmy bardziej skorzy do tego, żeby w to się zaangażować. Zaangażować w to swoją inwestycję. Pierwsza rzecz, o której powinniśmy pomyśleć i nad którą powinniśmy pracować, to jest kwestia, jak my określamy wartość czegoś. A więc nie wiem, relacji z drugą osobą, czy wartość jakiegoś przedmiotu. Pod jakim względem właśnie, jakie elementy decydują, że coś dla nas jest wartościowe lub też nie. Pierwszą rzecz to jest chyba taka wymierna rzecz, a więc oceniamy wartość czegoś przez pryzmat materialności, a więc wymierności, Co ile rzeczywiście na przykład kosztuje. Druga rzecz, która jest jakby po przeciwległym zupełnie biegunie, bo niekoniecznie musi przedstawiać jakąś wyjątkową wartość fizyczną, materialną, ale ma dla nas wartość sentymentalną. I może jest to jakaś rzecz, pamiątka, która nie jest jakąś cenną rzeczą, ale związane z nią historie powodują, że mamy właśnie wartość sentymentalną. Możemy też ocenić wartość, szczególnie pewnie jakiejś rzeczy, pod względem właśnie użytkowym, a więc na ile możemy się tym posłużyć i co możemy dzięki temu osiągnąć. I ta zależność może wpływać na wartość jakiejś konkretnej rzeczy. Może określamy wartość czegokolwiek, czy osób, czy rzeczy, z tego względu, że zwyczajnie to zaczynamy doceniać. I to jest zupełnie jakby inna kategoria, poza właśnie materialną, sentymentalną i użytkową, docenianie czegoś. Wydaje mi się, że to jest rzecz warta odkrycia, przyjrzenia się i uświadomienia sobie, jak tym narzędziem mogę się bardziej posłużyć w swoim życiu. Z jednej strony docenienie może być już inwestowaniem czegoś, a więc patrząc na pewne sytuacje, wydarzenia, ludzi, relacje, rzeczy, mogę, doceniając to wszystko, potraktować to jako pewną swoją inwestycję, a więc określić wartość czy osób, relacji, rzeczy przez docenienie. Z drugiej strony możemy posłużyć się wieloma elementami, aby dojść do docenienia czegoś, a więc angażujemy pewne elementy, które posiadamy, żeby w końcu coś docenić, czy kogoś docenić. A więc odkryć też w sobie pewną taką wrażliwość naturalną, bo myślę, że każdy z Was, mniej lub bardziej, ale kogoś lub coś docenia. Docenianie czegoś, kogoś jest cechą, która wypływa z nas. To jest rzecz, która swoje korzenie ma w naszym sercu, w naszym rozumie, doświadczeniu, a więc w naszej osobie. Stąd nie muszę się przejmować, czy to mam, czy nie mam. Po prostu jest. I zacznijmy to używać, zacznijmy się tym posługiwać. Warto w tym względzie zacząć się zastanawiać, jak bardziej doceniać w takim razie różne osoby, sytuacje, wydarzenia czy, czy przedmioty. Jak właśnie tej wrażliwości, z tego docenienia uczynić właściwą inwestycję swojego życia. Mamy pewien przywilej, pewne prawo i myślę, że to jest pewien też dar, który posiadamy, a mianowicie to my możemy określić, kto co ma dla nas jaką wartość. A więc to my decydujemy, czy coś ma dla mnie wartość, czy też nie. I myślę, że rozwijanie doceniania w swoim życiu zależy też w dużej mierze właśnie od tego, w jaki sposób my określamy wartość czegoś i czy potrafimy rzeczywiście zobaczyć wartość jakiejś relacji, osoby czy przedmiotu. Jak bardziej coś doceniać? Myślę, że dużym ułatwieniem jest zrozumienie chociażby w odniesieniu do jakichś przedmiotów funkcjonalności. A więc jeśli nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie Do czego mam się czymś posłużyć, to trudno, żebyśmy to doceniali. Natomiast jeśli widzę, jak ogromną rolę odgrywa jakiś, jakiś, jakaś rzecz, czy jakaś relacja, jakaś osoba w moim życiu, to ta funkcjonalność sprawia, że zaczynamy coraz bardziej coś doceniać. Bieg współczesnego świata sprawia, że my przychodzimy z zajęcia do zajęcia, z obowiązku do obowiązku, z sytuacji do sytuacji, ze spotkania do spotkania i niekiedy brakuje nam docenienia tego, co się już wydarzyło w naszym życiu, ponieważ brakuje nam tak naprawdę takiego świadomego zatrzymania się, przeżycia pewnej sytuacji, jakby uwrażliwienia się na to, co rzeczywiście się wydarzyło, zapamiętania tego, co rzeczywiście wyciągnęliśmy jako wnioski, jako przeżycia z jakiejś konkretnej sytuacji. A więc jak bardziej doceniać? Myślę, że bardziej musimy zatrzymywać się nad pewnymi sytuacjami i rzeczywiście je tak duchowo i fizycznie przetrawić. Oczywiście każdy z nas będzie miał swój sposób, jakby taką drogę prowadzącą do tego, żeby bardziej coś doceniać. Nie sposób jakby znaleźć jeden schemat, który będzie pasował wszystkim. Ważny jest dla nas cel, żebyśmy rzeczywiście w tym tygodniu starali się bardziej doceniać to, co posiadamy, czy relacje, czy osoby, czy, czy przedmioty i rzeczywiście tym docenianiem bardziej starali się żyć. Chciałbym Was zaprosić do tego, aby zadaniem tego tygodnia było to, żebyśmy starali się rzeczywiście zainwestować to docenianie w budowanie swojego życia, swojej codzienności. A więc te różne elementy duchowe, fizyczne, ludzie, przedmioty, cokolwiek. Zacznijmy to bardziej doceniać i odkrywać, że rzeczywiście ma to dla nas niezwykłą wartość materialną, sentymentalną, użytkową, czy jakąś jeszcze inną i doceniając te wszystkie elementy z różnych powodów, zaczynajmy bardziej odkrywać wartość tego, co się dzieje w naszym życiu, czym możemy dalej się posłużyć w budowaniu siebie, budowaniu swojej codzienności. Jest we mnie ciekawość, jaką rzecz, w cudzysłowie oczywiście, bardziej docenisz w tym tygodniu w swoim życiu. Co to będzie? Co odkryjesz? Co uświadomisz sobie, że jest dla ciebie naprawdę bardzo znaczące i ważne? Co będzie twoją właśnie taką inwestycją, że to jest to, to jest dla ciebie bardzo ważne, istotne i chcesz to jeszcze bardziej docenić w swoim życiu. Spróbujmy przez ten tydzień właśnie znaleźć tą konkretną sprawę, za którą jesteśmy wdzięczni, którą chcemy bardziej docenić, którą chcemy bardziej rozwijać i którą chcemy też zainwestować w budowanie siebie i swojej codzienności.